Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Nigdy nie spodziewałem się, że takiego live'a będę musiał nagrać i Państwu powiedzieć to, co mam do powiedzenia Państwu, ale sytuacja zmusiła w ogóle sama. I długo się zastanawiałem, czy w ogóle takie tematy poruszać, czy byśmy my, Romowie, pokazywali swoje jakieś problemy, czy jakieś swoje jakieś takie nieścisłości w naszym środowisku, a tym bardziej artystycznym. Ale chciałem Państwu powiedzieć i przybliżyć taką sytuację. Od jakiegoś czasu, od bynajmniej paru miesięcy, może 8 miesięcy, może roku, jestem atakowany dość perfidnie przez pracowników Don Wasyla. Nie wiem, kto to jest, nie wiem szczerze, czy to osobiście Don Wasyl o tym wie, nie mam pojęcia, ale bynajmniej na jego portalach społecznościowych ukazują się fałszywe, nieprawdziwe informacje dotyczące mojej osoby i jakichś takich różnych. Ja nie chciałem tego w ogóle poruszać, bo to uważam, że to jest niepotrzebna sytuacja, żebyśmy my, artyści i Romowie, pokazywali taką sytuację, tym bardziej <clears throat> my jako się z Don Wasylem bardzo długo znamy. No ale niestety tak się działo, że dzisiaj już przekroczyli granice pracownicy Don Wasyla, Don Wasyl, nie wiem, kto to zrobił, że pokazali fałszywe informacje dotyczące, szanowni Państwo, że nie odbędzie się biesiada w Połczynie Zdroju cygańska, słowiańska. Nie wiem, dlaczego tak strasznie zależy pracownikom Don Wasyla, menadżerom, nie wiem komu zależy na tym, żeby tak i tak deinformować i takie fałszywe informacje przekazywać do portali społecznościowych. Nie wiem, dlaczego takiemu na tym zależy, dlaczego to ma służyć, że tej imprezy biesiady cygańskiej, słowiańskiej ma nie być. Otóż chciałem Państwa poinformować, że ta impreza się odbędzie 10 sierpnia w Połczynie Zdroju. Jak co roku odbędzie się kolejna edycja Biesiady Cygańsko-Słowiańskiej. Serdecznie zapraszamy dzisiaj. Są to wyssane z palca. Jest to kłamstwo, jest to nieprawda. Dzisiaj widziałem nawet portale Muzyczny Szczecinek, takie portal też zamieścił, że romska impreza Bogdana Trojanka będzie odwołana. Jest to nieprawda. Ja bym prosił Don Wasyla, głupio, że nawet przez takie rzeczy ja to muszę robić, przez publiczne informacje, bo nie powinno tak być, mili Państwo, bo powinniśmy sobie rozmawiać przez telefon. <clears throat> Ale jeżeli oni takie rzeczy wykorzystują przeciwko mnie, atakują mnie, proszę Państwa, atakują mnie bardzo i to bardzo. Atakują ludzi, którzy ze mną współpracują, atakują mnie i moją skromną osobę. Dlatego też dla Państwa informacji, że impreza się odbędzie, a Don Wasylu, ja Cię bardzo proszę, mój starszy kolego, żebyś uspokoił swoich ludzi, nie mieszali się w nasze środowisko romskie, jak my mamy, powiedzmy, jakieś tam między sobą niezgodę, kość niezgody jest między nami. To nie znaczy, że twoi ludzie mają wprowadzić w błąd ludzi i przede wszystkim też wmieszać się w sprawy nasze romskie. I nieprawdą to jest. Już przełknąłem to, że ostatnio jak była intronizacja króla Jezusa za króla Romów, żeby został. I powiedzieliśmy głośno, wyraźnie, że nie ma żadnego króla tutaj na ziemi. Oczywiście pracownicy, król cygańskiej muzyki. Don Wasyl nigdy nie był królem, nie jest królem i nie będzie królem. Królem Romów był świętej pamięci Henryk Kozłowski, a teraz jest Ryszard Paczkowski. To są królowie prawdziwi Romowie. Don Wasyl jest artystą, tak jak wielu innych Romów w Polsce. Jest to zasłużony oczywiście człowiek, bo wiele lat jest na scenie, za to pełen szacunek dla niego, ale Don Wasylu, uspokój swoich ludzi, bardzo cię proszę, nie mieszajcie się w moje sprawy, nie wmieszajcie się w moją organizację imprez. Nie wiem, co wam tak przeszkadza, co was tak bodzie, co was tak boli, zazdrościcie, nie rozumiem tego, że wy tak wykorzystujecie, manipulujecie ludźmi. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, uspokójcie się, napijcie się szklanki zimnej wody, to zawsze służy dobremu. Pozdrawiam serdecznie.